W Środowiskowym Domu Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Tarnobrzegu odbyły się weekendowe warsztaty teatralne. Lokalni miłośnicy teatru pod okiem zawodowców z Rzeszowskiego Teatru imienia Wandy Siemaszkowej rozwijali swoje umiejętności i poszerzali aktorskie horyzonty.
Ćwiczyliśmy dykcję, ćwiczyliśmy wymowę, ćwiczyliśmy ruch, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby się jednoczyć, żeby być razem, żeby wspólnie wyczuwać swoją energię. Może brzmi to górnolotnie, ale ta energia jest najważniejsza. To, żeby sobie zaufać, sobie nawzajem zaufać. Ta energia to jest właśnie to porozumienie i zaufanie. I tego dzisiaj uczyliśmy, żebyśmy wspólnie poczuli energię tego miejsca, miasta, poczuli energię swoją nawzajem, tak? Żebyśmy byli w takiej wspólnocie, a wtedy otwierają się serca, otwierają się umysły i wtedy jest zupełnie inny przepływ i wtedy możemy być naprawdę autentycznymi aktorami. Nic nie udawać, niczego państwu nie grać, tylko opowiedzieć swoją własną historię.
Słuchajcie, co się dzieje. Mam na sobie piękną, nową sukienkę.
Zakładałam wtedy piękne nowe ubranie, które mama kupowała mi tydzień wcześniej na rynku.
Na dekolcie Snoopy, jeansowa sukienka w kropki,
A do tego piękny kapelusz, kupiony u Rumunów.
nowe białe sandałki do kościoła.
I tak się szło, i szło, i szło, i nie wiadomo dokąd.
To są prawie zawodowcy. Super, to wspaniała energia. Myślę, że tutaj spotkali się z zupełnie innym rodzajem warsztatu teatralnego i z innym rodzajem teatru. Teatru, który jest autentyczny, gdzie wszystko, co robią, jest z serca i wszystko musi być poparte ich wewnętrzną siłą.
Dwudniowe zajęcia zostały zwieńczone spektaklem Goldhammera pięć, opowieści z Tarnowa, w którym wzięli udział także uczestnicy warsztatów.
Uważam, że takie warsztaty dają najcenniejszą rzecz, jaka może być, czyli nowe doświadczenie. Po prostu. Doświadczenia trzeba zbierać. Ja nigdy wcześniej nie miałam żadnej okazji ani szansy, żeby wziąć udział w takim spektaklu, w takim performansie teatralnym, bo tak naprawdę to jest performance, dlatego że ten spektakl powstał wcześniej jakby z tymi aktorami, ale my, uczestnicy warsztatów, do niego dołączamy na zasadzie improwizacji i musimy się wpleść po prostu w całą fabułę i, i tak dalej. Także jest to nowe doświadczenie i no, cieszę się po prostu.
Dziękuję, dziękuję, ale to dla żony Rywki wrócił z Ameryki. Wrócił bez grosza. E, przywiózł jedynie skórzany pasek z mosiężną klamrą, pożegnalny prezent od brata, Bena, na drogę powrotną do Polski. A potem co kilka miesięcy przychodził list z Nowego Jorku. A w środku tego listu zielone banknoty, zawinięte fioletową bibułką. I ta fioletowa bibułka za każdym razem barwiła te banknoty na fioletowo.